Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z openingu i dzisiaj oczywiście z Benem sobie robimy opening świątecznych skrzynek, także tutaj bez większego przedłużania zapraszam was do oglądania, wbijajcie również na kanał Bena, ponieważ macie tam jego perspektywę, no niestety mu się trochę przyfarciło, ale po prostu zapraszam do oglądania. No to możemy zaczynać, nie wiem, czy odliczamy, nie odliczamy, jak tak to kto?
No, standard, no tak samo, standard jak ostatnio.
10 skrzynek Smismas 2022 Cosmetics.
No jedziemy, dawać jakieś UNO. W tym roku byłem grzeczny, zasłużyłem jak najbardziej.
Dobra, to co, 3, 2, 1 czy od razu z bomby?
3, no 3, 2, 1 i go.
Go. Pierwszy. I co to jest?
Jeden item.
Lumberka.
Cold Blooded Coat dla Spy'a, ten garniturek. No, 3, 2, 1, go.
2, 1, go.
O, dwa itemy.
O, mam Oktoberfester. To jest w sumie spoko czapka całkiem.
Dostałem Crosshair Cardigana, ten dla snajpera. I Festivizer, spoko. Festivizery to ja lubię, zawsze na plus.
Festivizery za prawie jeden klucz są, więc są git.
No. Festivizery jak najbardziej mogą być. Tutaj, dobra. Trzecia skrzyneczka. 3, 2, 1 i go.
Waiting for response.
No ja też mam. There was no Ja też.
There was no response.
O!
Co?
Ej, ty zauważyłeś, że jak się otwierają...
Słyszałem dźwięk skrzynka, jakby mi się otworzyła.
No mi też.
I zniknęła mi ta skrzynka.
Mi też. Ej, halo! Co to kuźwa ma być?
Co jest?
Panie Gaben. Panie Gaben, nie bawimy się.
Czekaj, wezmę se, posortuję. Może i będę miał porozrzucane, ale... Okej, dostałem Winter 2022 Cosmetic Collection.
Ja też.
I to jest ten Partizan. Partizana dostałem.
O, czekaj.
Okej, Partizana i farbę. A color similar to slate. Okej.
Ej, ja też dostałem Partizana.
<laughs> Ej, to może zbugowaliśmy. <laughs> Naraz dwa razy <laughs> A dostałeś farbę, czy nie?
A, ale jaja. Nie, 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 nie. Dostałem tylko Partizana bez farby.
Okej.
Dobra, no dobra, niech będzie tak.
Dobra, mam. 3, 4, go.
Go.
O, next item mam.
Ja też.
Dostałem glass.
O, uniezwyklacz! Uniezwyklacz dostałem.
Co za chłop?
Yes! <laughs> Do banjo, do inżyniera.
Ja dostałem Strange Coat Transfer i Manko bilet.
Yeah, boy.
Jaki niezwyklasz, do czego?
Do banjo. Kolejna skrzyneczka. Dajesz, Kimo, odliczaj.
3, 2, 1, go, no leć.
<laughs> Ale jaja.
Bilet Manko, Festivalizer
Ja mam soft hard hata.
i Arctic Mall.
Już, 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 już. Kluczyk, już. 3, 2, 1, go.
Dobra, dwa itemy. O Jezu.
No, znowu to samo. O, Strange Glasgow Blank Roll. Chociaż tyle, że w Strange'u i kolejne, żeby Strange Count Transfer Tool.
Yo! Chłopie!
Nie mów, że drugi unusual.
Nie, nie. Strange Festive Rack. Czerwony.
Aha. <laughs> Okej.
What the fuck?
Okej.
<laughs>
Chyba święta ci dopisują.
Ale jaja, chłopie!
Ale spokojnie, to dopiero połowa, to dopiero połowa.
Nie wierzę.
3, 2, 1, go.
Jeden go. O, dobra, mam.
Waiting for response. O, dobra, jest. Cold Blooded Coat, chociaż tyle.
O. Ja też, ale w Strange'u tym razem dostałem już drugi dostałem.
Name tag i Manko ticket. Mam już trzy Manko tickety.
O, no to można w sumie zrobić tego, mecha silnik w najbliższym czasie.
<laughs> Bez kitu. Dawaj, odliczaj.
I, dobra, ile to zostało? 2, 4, to mi jeszcze 4 skrzynki pozostały.
4. No tak, 4. Dawaj.
Dobra, 3, 2, 1, go.
<laughs> Może jeszcze cokolwiek się uda zrobić.
O, dwa itemy.
Jeden item.
Naklejka.
Heavy hitting. Coś dla ciebie.
Trzy itemy.
Heavy hitting.
O, o, ja to chcę. Dobra, 3, no.
2, 1, dawaj.
Go.
Też byłem grzeczny, się starałem, Gaben.
<laughs>
Dostałem Bulb Bonnet.
I drugi stary Trapper's Flap. Dwa czerwone. Co to kurde się dzieje?
Ten Trapper's Flap może być droższy.
Ziomek. Trapper's Flapa dostałem, no mordo.
On lepiej wygląda.
2, 1, go.
Ostatnia skrzynka.
Ostatnia.
Czy będzie coś?
I
O, dobra, The Soft Hard Hat. To jest spoko, to jest to do Enga, taka pluszowa jakby.
o, ta dziergana, no.
Tak.
Arctic Mola dostałem.
Tylko szkoda, że i tak mam grzyba.